Witamy na konferencji prasowej po trzydziestej pierwszej kolejce Fortbet czwartej ligi. Lidzbarska Polonia podejmowała w Lidzbarku Jeziorak Iława. Wynik trzy zero dla lidzbarskiej Polonii. O komentarz tego spotkania poprosimy trenera gości Wojciecha Figurskiego.
Przyjeżdżając do, do Polonii, zdawaliśmy sobie sprawę, że w tym meczu nie będziemy mieć nie wiadomo ile sytuacji i te, które będziemy, które sobie wykreujemy, to, to będziemy musieli je wykorzystać, tak? I, i na pierwsze piętnaście dwadzieścia minut można powiedzieć, że no mieliśmy wszystko, wszystko w swoich rękach, tak? Bo, bo mieliśmy no, dwustuprocentową sytuację Czarka Nowickiego też mieliśmy dwa razy. Lepsze ostatnie podanie, gdzie, gdzie wychodzilibyśmy też na, na stuprocentową sytuację i tego nie wykorzystaliśmy, tak? I ja z każdym, z każdą minutą, gdzie się Polonia zaczęła dochodzić do głosu, prze, prze, przetrwała ten, ten nasz napór, tak? I no, trzeba uczciwie powiedzieć, że w drugiej części tej pierwszej połowy no, gospodarze stworzyli sobie co najmniej trzy no, świetne sytuacje, które no, aż niemożliwe, że, że to nie wpadło, tak? Bo czy to świetna postawa Kacpra Włodarczyka w bramce, tak, czy, czy jakieś no, minimalnie celne strzały przeciwników sprawiły, że do przerwy był remis, mimo bezbramkowy, tak, mimo uważam więcej, więcej ilości sytuacji niż to miało miejsce w drugiej połowie, tak. Natomiast no, po przerwie można powiedzieć, że sami podaliśmy rękę przeciwnikowi, tak, bo jak się przyjrzymy każdej, każdej bramce, to gdzieś no, przy pierwszej bramce niefrasobliwość to akurat z mojej strony, tak, i gdzieś łatwa, łatwa strata, tak. Później też drugą bramkę dostajemy, kiedy, kiedy sami tracimy piłkę i, i gdzieś te, w te, w te kilka, kilka, kilkanaście minut gdzieś sprawiliśmy, że, że sami tutaj sobie narobiliśmy dużo problemów w tym, w tym meczu, już nie potrafiliśmy się z tego podnieść, tak. No, no podsumowaniem naszego występu była ta trzecia bramka, tak, kiedy piłka, można rzec w żargonie piłkarskim, pod ziemią, tak, przechodzi dwóch zawodników, co, co nie ma prawa się wydarzyć i, i trzeci strzela bramkę Samobójczą, także to niestety, tak, gdzieś żałujemy tego spotkania, bo jak mówię, no gdzieś gospodarze sytuacje, które mieli wyśmienite, ich nie wykorzystali, a, a zdobywali bramki po naszych kardynalnych błędach indywidualnych, które nam nie powinny, nie powinny się przytrafić. Także gratulacje dla, dla gospodarzy.
Dziękuję. O komentarz do tego spotkania poproszę trenera Polonii Lidzbark Warmiński Czesława Żukowskiego.
Myślę, że fajny mecz y, dla kibiców, którzy przyszli tutaj po, po dłuższym okresie. Dziękuję im za to, że nas wspierali. Y, Prestiżowy mecz z Jeziorakiem, y, klub z tradycjami, także dobre tempo od pierwszych minut i tu rzeczywiście może w pierwszej połowie, przynajmniej na początku, Jeziorak lepsze wrażenie sprawiał piłkarsko, ale to my stworzyliśmy w pierwszej połowie trzy doskonałe sytuacje. Oleszko sam na sam obok słupka, Siergiej przegrał pojedynek z bramkarzem sam na sam, Żuk Oskar więcej cierpliwości, przyjmuje piłkę, uderza swoją lewą nogą, myślę, że, że też byłaby bramka i kilka akcji niedogranych. A Jeziorak w pierwszej połowie na początku spotkania miał jedną sytuację i tu Gasperowicz wykazał się refleksem i zbił piłkę nad poprzeczką. Także w sumie do przerwy troszeczkę słabiej zagraliśmy może piłkarsko, ale tych sytuacji stworzyliśmy co najmniej, tak jak tutaj trener powiedział, trzystuprocentowe i, i no powinniśmy na pewno otworzyć wynik spotkania. A po przerwie zaprezentowaliśmy się już lepiej piłkarsko, już lepszy był odbiór, agresywniejszy. No i efektem tego była, był odbiór Siergieja na dwudziestym metrze, wbieg w pole karne, ewidentny rzut karny, dał nam prowadzenie na jeden do zera. No i ta bramka mm, jeszcze nas bardziej rozluźniła. Bardzo dobre potem dośrodkowanie Szczerby, mm, Bogdański na dwa do zera, pewnym uderzeniem głową. Trzecia bramka, tak, samobójcza, ale bardzo dobrze, mocno bita piłka do bramki, trzy zero. Jeszcze mieliśmy kilka akcji, gdzie mogliśmy lepiej rozegrać, podwyższyć wynik tego spotkania. Także tu już druga, druga połowa pod pełną naszą kontrolą, zasłużone zwycięstwo, cieszymy się z tego. Też mieliśmy w dniu dzisiejszym problemy, problemy zdrowotne i mamy, ale bardzo się cieszę, że, że po ostatnim, po ostatniej porażce w Pasymiu wyciągnęliśmy wnioski i na pewno z trudnym przeciwnikiem, który widać, że, że ma potencjał piłkarski, jakim jest zespół Jezioraka, pewnie wygraliśmy, także bardzo się z tego tytułu cieszymy. No i walczymy dalej i zdajemy sobie sprawę, że, że jeszcze kilka meczy zostało do końca rozgrywek i będziemy chcieli w każdym z tych meczy z dobrej strony się pokazać. Także dziękuję bardzo wszystkim tutaj moim zawodnikom, kibicom za wsparcie, za zwycięstwo.
Na pewno ono bardzo cieszy w dniu dzisiejszym.
Dziękuję bardzo. W dniu dzisiejszym Polonia Lidzbark Warmiński pokonała Jeziorak Iława trzy zero.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję.